Jo, siemanko, z tej strony Maja i witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. I w dzisiejszym odcinku będę jechać po choinkę i ją także ozdabiać. Mam nadzieję, że Wy zostawiliście subskrypcję na tym kanale i łapeczki w górę. A ja mam nadzieję, że wybiorę taką dużą, bujną, piękną choinkę. A my przechodzimy do odcinka. Zapraszam! Okej, słuchajcie, przyjechaliśmy już na miejsce, a teraz musimy poszukać choinki, a szukamy jodły. Okej, kochani, wybraliśmy już choinkę, będziemy jechać do domu, a teraz pani ją nam zapakuje. Okej, kochani, już razem z tatą zapakowaliśmy do bagażnika naszą choinkę jodłę. W tej chwili leży na moim różowym kocyku. A teraz zawozimy oto tą choinkę do domu. Okej, słuchajcie, właśnie naszą choineczkę wynieśliśmy z auta, a teraz idziemy ją zanieść do domu. Jest naprawdę ciężko. Okej, kochani, teraz naszą choinkę zanosimy do salonu. Okej, kochani, w tej chwili zamontowaliśmy takie oto kółko, żeby oto ta choinka trzymała się na tamtym specjalnym wiaderku na choinkę. Już do wiaderka nalaliśmy wody. Zobaczcie, jakie jest tu, bardzo dużo jej tu jest. Ale teraz będziemy musieli postawić tu choinkę. To będzie trudne.
Okej, kochani, już postawiliśmy naszą choinkę, ale teraz nadszedł czas, żeby ją rozciąć. To zaczynamy. Ja się boję. Już puszcza, zobaczcie. Jeju. I właśnie rozłożyliśmy naszą choinkę. Wygląda przepięknie i jest bardzo potężna. Będzie trzeba ją tylko ozdobić i będzie idealnie. Okej, słuchajcie, nadszedł ten najważniejszy czas w choince, czyli jej ozdabianie. Jak widzieliście, na początku były aż cztery kable światełek, które nie były łatwe do rozplątania. Teraz trzeba je powiesić, zaczepić bombeczki, gwiazdę na sam szczyt i będzie idealnie. Więc zaczynamy! Wzięliśmy lampki i ozdabiamy teraz całą choinkę. Oświetliliśmy naszą piękną choinkę, a czas teraz ją ozdobić różnymi ozdobami, a tym bardziej bombkami. Zaczynamy! Okej, kochani, mam tutaj takiego szklanego, fajnego Mikołaja, a teraz go nakładam na naszą choinkę.
Okej, kochani, jak widzicie, mamy już ozdobioną całą choinkę. W sumie nie całą, bo zabrakło nam jeszcze oto tej gwiazdy na sam szczyt. Więc teraz czas ją tam posadzić. I gotowe! Tadam! Okej, słuchajcie, będziemy kończyć ten odcinek. Za mną stoi ta piękna choinka. A wy nie zapomnijcie dać subskrypcji i łapy w górę. A my widzimy się w następnym świątecznym odcinku, więc pa!